Ten tydzień obfituje w dobre informacje, w dobre informacje dla Wojska Polskiego, dla polskiego przemysłu zbrojeniowego, w dobre informacje dla Polski. Otóż tu, w W Z M Poznań, czołgi K dwa będą serwisowane, będą remontowane i będą produkowane. To jest dobra informacja dla Poznania, dla Wielkopolski. To są kolejne nowe miejsca pracy, to jest utrzymanie tych miejsc pracy, które zostały tu w W Z M-ie stworzone. To bardzo dobra firma. To firma, która składa się ze świetnej, doświadczonej załogi, a więc nie mieliśmy wątpliwości, że najnowocześniejsze czołgi K dwa, dlatego że zaprojektowane w dwudziestym pierwszym wieku, będą właśnie tu, w Poznaniu, serwisowane, remontowane i produkowane. Umowa, którą zawarliśmy z naszym partnerem koreańskim, stanowi o transferze technologii. A więc to właśnie tu w Poznaniu odbędzie się produkcja między innymi takich ciekawych rozwiązań jak hydropneumatyczne podwozie, które jest wykorzystywane w czołgu K dwa. To bardzo nowoczesne rozwiązanie, ale także inne elementy tego czołgu będą tu w Poznaniu produkowane. Zamówiliśmy tysiąc czołgów. To jest, na tyle jest zawarta umowa z Koreą Południową. sto osiemdziesiąt spośród tych czołgów zostanie dostarczone w ramach pierwszego procesu. One będą pochodziły bezpośrednio z Korei. Następne będą już współprodukowane, a później produkowane tu właśnie w Poznaniu. Bardzo mocno chciałem podkreślić naszą wysoką sprawczość, gdyż rozmowy z Koreą rozpoczęliśmy w maju ubiegłego roku, a w grudniu ubiegłego roku pierwsze egzemplarze czołgów K dwa już trafiły na wyposażenie Wojska Polskiego, na wyposażenie dwudziestej Brygady Zmechanizowanej, wchodzącej w skład szesnastej Dywizji Zmechanizowanej, a więc dywizji odpowiedzialnej za bezpieczeństwo w północno-wschodniej Polsce. W tym roku kolejne egzemplarze zostaną przekazane na wyposażenie Wojska Polskiego, ale w tym roku też ruszy serwis, ruszy to wszystko, co jest potrzebne do tego, żeby utrzymać w wysokiej sprawności czołgi, które już są na wyposażeniu Wojska Polskiego. I tak jak powiedziałem, w tym roku kolejne egzemplarze, a potem współprodukcja i produkcja czołgów K dwa w Polsce. Oczywiście jesteśmy świadomi zagrożeń, jakie niesie z sobą wojna, jakie niesie z sobą napaść Rosji na Ukrainę. Wspieramy Ukrainę, ale dbamy także o to, żeby wzmacniać Wojsko Polskie, żeby rozwijać polski przemysł zbrojeniowy, bo na wyposażeniu Wojska Polskiego musi być nowoczesna broń i tak jest, ale ta broń musi być także przynajmniej serwisowana, przynajmniej remontowana w Polsce, a najlepiej było, gdyby była produkowana w Polsce. I przykład współprodukcji, produkcji czołgów K dwa to przykład właśnie współpracy polsko-koreańskiej i przykład naszej działalności tu w W Z M w Poznaniu. Sądzę, że ta dobra informacja odbije się szerokim echem, ale to nie jest ostatnia dobra informacja, z którą będę przekazywał Państwu, a więc bardzo dziękuję za dziś. No i jestem przekonany o tym, że kolejne dobre informacje też w krótkim, stosunkowo krótkim czasie będziemy przekazywać opinii publicznej, realizując nasze podstawowe zadanie polegające na wzmocnieniu Wojska Polskiego, a więc w konsekwencji wzmocnieniu bezpieczeństwa naszej ojczyzny. Dziękuję.